Nikodem, jakim ty jesteś kierowcą?
Poprawny. <laughs> Nie, no wiesz co, jakby z dużą dozą pokory podchodzę do samochodów, do ruchu drogowego, a także do oceniania siebie jako kierowcy. Myślę, że świetnym kierowcą jest Kuba, który tu się kręci i który nas zaprosił. A my, albo ja jestem wielkim entuzjastą motoryzacji i lubię to i cieszę się, że dzisiaj będę miał okazję powygłupiać się i poszaleć na torze, bo to jest miejsce, gdzie można naprawdę wcisnąć pedał gazu i gdzieś tam pobadać jakieś swoje limity.
Słuchaj, za którym razem ty zdałeś prawo jazdy?
Za drugim.
Mhm. No to akurat powiem ci szczerze, że dobry wynik.
No nienaganny, aczkolwiek już zmierzam, aczkolwiek no tak, myślę, że to prawo jazdy, tak naprawdę wszyscy trzeba zdać prawo jazdy, a potem moim zdaniem nauczyć się jeździć w ruchu drogowym i w ogóle funkcjonować na ulicy. Prawo jazdy, dziwne są tam zasady, ale oczywiście tak to działa i tak to musi funkcjonować, ale no nie wiem, czasem nie można jeździć za wolno, to jest bardziej niebezpieczne niż w dobrej prędkości, żeby nie było, trzymajmy się zasad ruchu drogowego, ale nie przejmujmy się tym, jak nie zdaliśmy 5, 6, 7, 8, 9 razy prawka, bo ważne, żebyśmy w końcu zdali, a potem po prostu nauczyli się jeździć na poważnie.
Zdarza ci się czasami łamać przepisy drogowego i na przykład wykorzystywać swoją popularność, jak już złapie cię policja, o ile cię w ogóle łapie, żeby tego mandatu jednak uniknąć w takich, wiesz, małych sprawach.
Słuchaj, no staram się nie dopuszczać do sytuacji, gdy zasługuję na ten mandat. A z drugiej strony jestem bardzo otwarty na ludzi i zawsze chętnie z nimi porozmawiam. I szanuję w sumie polską policję, <laughs> co mam powiedzieć, absolutnie. Większy problem mam ze Strażą Miejską.
A co się dzieje?
No i to po prostu nie jestem do końca fanem tej jakiejś takiej jednostki i organizacji. Wolałbym, żeby policja sprawowała pieczę nad nami także w miastach. Ale to już dłuższy temat i nie mam w sumie też nic bardzo personalnego do Straży Miejskiej. Ale pozwolę sobie powiedzieć, że nie przepadam za nimi, no.
Agnieszka, za którym razem ty zdałaś prawo jazdy?
Pierwszym?
Wow, a stresowałaś się?
Tak, bardzo. To był najbardziej stresujący moment w moim życiu, naprawdę. Żaden poród, żadne mistrzostwa świata, ani nic innego nie stresowało mnie tak bardzo jak egzamin na prawo jazdy.
No chyba żartujesz. Nawet poród?
Nawet, nie, no, to wiesz, zupełnie inne emocje i pamiętam, że jak wsiadłam za to kółko, cała się trzęsłam, autentycznie ręce mi się trzęsły, a nie było innej sytuacji w moim życiu, żeby mi się ręce trzęsły.
Ale ty już wtedy byłaś bardzo popularna. Czy na przykład egzaminator wziął to pod uwagę?
No, chyba nie, nie wiem, nie sądzę. Chyba mnie poznał, ale to było, tak już dał znać pod koniec egzaminu. No natomiast Tak się cieszyłam, ale tak się cieszyłam, że skakałam z radości, że zdałam za pierwszym razem.
<laughs> Teorię zdałam za pierwszym, praktykę za trzecim. Ale powinnam zdać za pierwszym. <laughs>
Powiem ci tak, ja też uważam, że powinnam zdać za pierwszym.
To było nieporozumienie po prostu.
No dobrze, ale jak w ogóle wspominasz ten czas zdawania prawa jazdy? Bo na przykład Agnieszka Kaczorowska powiedziała mi, że to był właściwie jeden z najbardziej stresujących dni w jej życiu.
To prawda, bo jednak człowiekowi mocno zależy, żeby to prawo jazdy zdać za pierwszym razem, no bo jak jeździsz te 30 godzin i czujesz się dobrze w samochodzie, to później masz taki jednak ból, że kurczę, ktoś mnie ocenił, jednak powiedział, że tak dobrze nie jeżdżę. <laughs> Więc tak, no... Mi też zależało, żeby zdać za pierwszym razem. Gdzieś tam ambicja może to była, bo mój brat zdał za pierwszym. Bardzo dobrze, bardzo dobrze wspominam, bo miałam super nauczyciela od instruktora jazdy, tak? Tak to się nazywa, instruktora jazdy, tak? Więc to był bardzo miło spędzony czas. Polubiłam jazdę samochodem, bo nie zawsze to grało w mojej duszy, więc bardzo, bardzo miło wspominam.